Witam, a dzisiaj czemu ja jestem w chmurze i czemu tutaj jest jakaś tęcza? Odpowiedzi na to dlatego, bo dzisiaj gramy Don't Press the Button, grę, w której gdy wciśniemy zielony guzik, pokażę wam za chwilę jaki, to dzieją się rzeczy takich, których byście nie chcieli doświadczyć. Ogólnie zachęcam was do subskrybowania mojego kanału, lajkowania, bo oczywiście to by było bardzo miłe, wiecie, taki gest dla kogoś to zwyczajne dotknięcie palcem, a dla mnie to by było coś wielkiego. No to fajnie. No zaraz bierzemy. Oh, avoid the boulders. O, dobra. Chyba to trzeba unikać. Let's dodge it. Ten typ to w ogóle tam <laughs> poleciał, lol. On chyba jest taką podstawową sigmą, <laughs> że będzie. A. Się chyba trochę zapatrzyłem i zagadałem oczywiście, bo jestem wielką gadułą. Tak mi zawsze mówiła siostra, <laughs> która nawet nie mieszka ze mną. No i gościu sobie. <laughs> Jakiś Indiana Jones, kurde. Bum. Pieniążki, reach the exit. No oczywiście, no to sobie spróbujemy. Na razie tylko raz ja ten butonik sobie kliknąłem, no bo oczywiście zielony, no to zielony, no to się zawsze klika. A tamta to w ogóle zaczęła latać, lol. Oj, i tu jest problem, bo to niebieski jest dobrym kolorem. Zielony, nie! Czemu nie zielony? Ja lubię zielony. Ja lubię zielony. Ja nie już. Ja lubię zielony. <laughs> Ja miałem powiedzieć przez chwilę, że ja nie lubię zielony, ale lubię zielony. No. No. Jakby co, nie wyzywajcie mnie, że jestem nubkiem, bo ja tak naprawdę ja już dawno nie grałem w jakieś parkury. Zresztą to jest hardcore. A nie, co ja gadam, przecież ja cały czas w Tower of Hell gram. Jestem Tower of Misery. No nie, mizeria. Fuj. Escape the burning building. Burning, burning, burning. To my w dół lecimy, czy do góry? Do góry, do góry. A dobra, bo tu się pali. Co jest? O, ale tutaj bynajmniej coinsy są. Jak na razie nic nie przetrwałem. Join a group for the biggest reward. Nie, nie dziękuję. Nie, nie dziękuję, nie zasmakuję. Serio, musicie tutaj opubliczniać, kto ten dziwny zielony guzik kliknął. On nawet nic nie jest warty, tylko niektórych ludzi życie. Nie dobra.
Escape the burn. A dobra, bo to się nie skończyło. Fajnie. Ale tak z wyższa to wyglądam nawet tak ładnie, co nie? A nie. A to już nie jestem ja. Watch out, mummies, co? Co jest? Ty! O nie, mumie, mumie, mumie mnie atakują. Nie, nie chcę być zmumifikowany. Mumifikacja. Nie, idź na tego gościa. Idź, o dobra, zabili go. O nie. O nie, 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 ja muszę tu uciekać. Jak taka mała dziewczynka, ale muszę uciekać, się zachowuję, ale muszę uciekać. O ja nie mogę, ja się chowam z tego. Jest! Survival! <laughs> Giant Volcano, watch out, co? Co? Co tyle tych kulek? Co? To jest jakiś natural disaster, czy co? Aha, dobra. To jest jakiś natural disaster do jasnej ciasnej. Nie fajnie, nie fajne, nie powiem. Nie. <laughs> Czemu te bobki tak lecą? Ała, no i fajnie, spiekłem się. No nie. <laughs> Ale ja nie chcę być grillem. Nie chcę być <laughs> grillowaną parówą. <laughs> Nie. Boczek. A już koniec? Nie, jeszcze nie koniec. Czemu to tyle leci? To jest jakiś dosłownie spawn. A boink, boink, <laughs> co? Czemu boink, boink? Co to? To jest trampolina. A, fajnie. Trampolina, wreszcie nie coś, co nas zabije. Boink, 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 boink. Dobra, patrzcie teraz, patrzcie teraz. Ziu! O nie, nie! No to nie był boink, to był oink. O nie, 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 nie. Ała, chyba sobie skręciłem kostkę. Jumps on the rich end. O, to są te deski. To są te deski. Jakie deski? Dance, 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 dance. Dęcki. Dance, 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 du, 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 du. Te kłody są brutalne. Nie wiem, czemu te kłody wyglądają jak jedzenie mojego psa, bo on ma takie. Znaczy, nie jedzenie mojego psa tak teraźniejsze, bo tylko kiedyś kupowaliśmy mu takie coś. Ole Rene 2, 3, 3, 3, 3, 8 wygrał. Jej! A potem no fadzizon. Ale bynajmniej pierwszy raz wygrywam, co nie? Nie, drugi w sumie, bo wcześniej te mumie.
Pią. Grzybek, grzybek. Chyba nie chcę go smakować. Nie dziękuję, nie zasmakuję. The long story to the end. Okej, fajnie, to było brutalne. Okej, co? Santa find the present. Help Santa find the presents. Okej, czyli musimy znaleźć jego prezenciki. I wydaje mi się, że już jeden znalazłem. Dobra. Helpers all around, dobra. Fajnie. One prawdopodobnie będą się spawnić gdzieś w jakichś randomowych miejscach. No dobra. Fajnie, ciekawe, co teraz będzie. Pewnie coś miłego. A, no to w sumie no to fajne jest. <laughs> Lol. Myślałem, że jak powiem, że coś będzie fajnego, to nagle pojawi się jakiś potwór i zacznie wszystkich jeść. Pick up. Dziękuję, jajeczko. Jajeczko sadzone. Pick up. Kolejne jajko. Tu piszę. Totally not a secret message. LOL. <laughs> No to pewnie to nie jest jakaś sekretna notatka, która ma pomóc ludziom odkryć prawdę, jak powstał świat. <laughs> Wcale. Albo, że świat to jest symulacja. To wcale nie jest taka notatka. Może gdzieś... Ty, może gdzieś, może nawet na drzewach to jest gdzieś. Mam tylko dwa. A ta dziewczyna ma zero. O, poor dziewczynka. No i chyba tutaj coś jest. Tak, tutaj jest. Myślałem, że to sushi przez chwilę. Czemu ja jestem taki sushi maniakiem? A nie, nienawidzę sushi. Dobra. Dziękuję, pick up. Mam cztery. Mam cztery jajca. Fajnie malowane jajca. <laughs> Weźmy, skoczmy. Tutaj nic nie ma na pewno, bo już patrzę. Moje oczy, ja mam sokoli wzrok. Tu nic nie ma. Totalnie tu już nic nie ma. Nie ma już nic <laughs> chyba. Dobra, już nic nie ma. Fajnie. Tylko co teraz? Nienawidzę cię, gościu. Nie wiem, kim jesteś, ale cię nienawidzę. <laughs> Myślałem, że to pali. Co to jest? Dobra. To widać, że jest coś okropnego. I ja chyba nie chcę zostać ofiarą tego czegoś. Nie chcę przypalonego tyłeczka. Ja chcę nim jeszcze potrząsnąć. Lol. Chyba tu nie dam rady już. To faktycznie nie dam rady.
Ronaldo, sure. Myślę, że na razie tylko jakaś Ella. Kirka Kw wygrała. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to jest za username, ale bardzo pomysłowe. A ona już nie żyje. Już się spaliła. Co? A, bo ona jetpack sobie kupiła. Pay to win rzeczy. Ja dosłownie nie mam Robuxów, bo jedyne Robuxy, które miałem, to tak naprawdę z Please Donate. Ja się przyznam. Cóż, mamusia nie kupiła. <laughs> Ale tak naprawdę tylko na ten outfit przeznaczyłem. No ale no, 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 powiedzcie mi, czy nie wyglądam super, super cool? Tak, tak cool, tak nie wyglądam tak klawo. <laughs> Jak to się mówiło w którymś tam roczniku. Proszę, niech to się jeszcze nie skończy. No nie! Czemu? Za karę teraz to ja. Knock on the door. Knock, knock. Who's there? O. Here you go. Candy for... Ja myślałem, że tu wyszedł jakiś Jason Voorhees normalnie i nas za chwilę będzie ganiał. <laughs> Lol. Hurry up to the ground. Ale czy... Co? A. No i dziękuję. <laughs> Fajnie. Że <laughs> ja po prostu jumpnąłem sobie i nagle niespodziewanie spada z nieba jakiś, nie wiem, lawa czy cokolwiek. Dobra. Be the first on the ground. The shape that final lime green To jest at Science Square. Tam jest. Kurde, tam jest, tam jest, tam jest, tutaj, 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 a, tutaj, dobra. Find a dark blue cylinder. Co to jest cylinder? A, dobra. Dobra, już nie muszę się martwić, bo jestem w safe zoniku. Patrzcie na mnie, jestem VIP normalnie. Uuu. Nice baby girl. <laughs> Jakaś niezła dzieweczka. Szła dzieweczka do laseczka. Coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Czemu to jest fejkowe? O nie. Couch on 4K, <laughs> lol. A tu w ogóle jest jeszcze ten star yellow. Tutaj, tutaj! No tutaj, dawaj, Ronaldo! No kurde, dawaj, gościu! Co ty? Dawaj, dawaj. No on po pizzę szedł. Czy tam co to jest? Find a bright red ball. Lol. Ona już chyba tego nie zrobiła. Niestety, to ja będę teraz tutaj. Color the most amount of tilted. Okej. To ja tutaj tylko zamaluję trochę wam. Nie, nie przejmujcie się, ja tylko koloruję wam rzeczy. To jest mój kolor, jakby co, i nie macie prawa go dotykać, bo was walnę. <laughs> I hit you with the crowbar. <laughs> Wszystko, wszystko trzeba, wszystko normalnie trzeba, wszystko trzeba tutaj zamalować.
No, wszystko trzeba zamalować. No nie, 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 tam to nie ma, nie ma, nie ma, ja wam tutaj zagrodzę całą drogę, nie będziecie mi tutaj normalnie brać i mi zabierać kolorek, to ja muszę zwyciężyć, to ja muszę być ten number one, I'm the number one. Kto jeszcze pamięta tego mema, to subskrybuje, bo to był legenda dosłownie. I'm the number one. Du, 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 du. No, niestety nie ja byłem najlepszy. No. This is you. Co to jest? Czemu to nagle się tak zrespiło? LOL. To, co to? Put on the fires. Ale co się dzieje? Za chwilę zacznie się coś jarać? Czy nie? Co jest? Tu nie. Dobra, tu jest, tu jest. Szybko trzeba tutaj zatamować ogień. Czy tam <laughs> jak to się mówi? Zgasić ogień, no. Zgasić ogień. Trzeba go zgasić, a nie zatamować. <laughs> Zatamować to można krwawienie. Tylko to by było, jakbyśmy byli jakimiś nie strażakami, tylko jakbyśmy byli normalnie <clears throat> doktorami, czy tam jakimiś chirurgami, nieważne. Ty, tu wszystko zaczęło się jarać. Co jest? <laughs> Jo. Się przypomniało, coś takiego było, że dziewczyny w mojej klasie zaczęły mówić, że były bardzo podjarane, bo się tak bały testu. Jakby test. Nie wiem, która drużyna wygrała. Don't fall off. Ale czemu ja mam upaść? Temu? <laughs> Ronaldo, pomóż mi. To zacznie się za chwilę kołysać w tą stronę. A teraz zacznie tutaj, dobra. A teraz zacznie się. Ty, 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 dobra, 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 dobra. Oni tam lekko upadli. Ty, ten typ to dosłownie przeszedł przez tą kostkę, lol. No, powiem, że nieźle im chyba laguje. Albo mi. Albo po prostu taki system gry jest słaby. Ale na pewno nie. Na pewno nie, na pewno nie. Na, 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 na. To ja w ogóle nie pojmuję, w którą stronę to się kręci. Duro nie, Duru, Duru nie. Duru nie, błagam cię, nie. Duru. Piszemy znicz w komentarzach dla Duru. Nie, ona upa. Don't get couch. Był. Co?
Kto mnie złapał? Mister Policeman! <laughs> Asasane na lis, asasane pan Police. Kto pamięta tą piosenkę, to też zostawia subskrybenta. W ogóle zostawcie subskrybenta, jasne? Proszę, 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 proszę. To dam wam cukierka. <clears throat> Mam piękne ubranie, <laughs> jej, hej. I co, oni... Duru nie przeżył. Ła, czy tam coś. O, nie, dobra. Ej, to będzie wyścig, zarąbiście. Lecimy. Ty, jak ten... A, bo ona sobie kupiła jakiegoś speedcoila na pewno. Czy tam jakiegoś innego duperela. Go, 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 go. Choć ona na pewno wygra. O, ona na pewno wygra. <sighs> You finish it. Na piątym miejscu gorzej się nie dało, serio? Nie. Oj, czuję się tak, czuję się jak przegrany. Pią. <clears throat> I prawie jeszcze wywaliłem z mapy się. Get ready for what? Cholercia. To nie będzie miłe spotkanie z tym czymś. Chyba że to jest jakaś... Chyba że to jest po prostu woda, jasne? Jasne? Bo ja... A nie, ja nie umiem pływać, ja nie mogę. Ja pierniczę. A tu co? Tutaj... Aha! A tu po prostu... Ty, jakie to jest... Ej, to jest trampolina, be like. Ta jedna Kiedy idziesz do tego jednego kolegi, a on ma trampolinę. Jest! Na pierwszym miejscu! Czuję się tak luksusowo. No fajnie. To nie jakieś niedobre rzeczy. Co? White? Nie, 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 błagam, nie, nie. Dobra. Wygram, wygram. Tak, wygrałem z nią. Wygrałem! Let's go! Let's go, wygrałem! Co jest? O nie, ja nie chcę być zgrillowaną kiełbaską, nie. Nie, nie chcę. Nie chcę mieć przypieczonej pupci. Oj, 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 chyba wiem, co tam się święciło. Typ! A ten typ to w ogóle wywalił. Lol. Leci w tą stronę. Ja się trochę cykam. Dobra, wiem, gdzie to już leci. Okej, <laughs> ja nadal mam ten strój Prisonera normalnie. <laughs> Bynajmniej nowa moda. <laughs> Pomarańczowy zawsze był jakoś w moim guście. No co, nie mogę lubić pomarańczowego koloru? Nie! Zostałem przypieczony lekko. <laughs> Lol. Ale nie, nie, nie skończę na grillu z przypieczoną pupcią. <laughs> Gorzej. Ej, mam dosłownie piękny awatar. Mam założoną koszulkę. Pillars. What is that? <laughs> Mam założoną koszulkę więźnia i jednocześnie. I mam założony ten kostium. Feed the giant noob. Jaki giant noob? Gdzie on jest w ogóle? <laughs> O nie! Czy ja zginę? Czy nie, ja nie zginę, ja nie zginę, ja nie zginę, ja nie zginę. Dinozaury jeszcze nie wyginą. To przez to. To dlatego dinozaury wyginęły. <laughs> Wielki nubek je zjadł. Mhm. No fajnie. Skrótem, dziękuję za oglądanie. To już jest koniec. O, nie wiem, gdzie jestem. Jakimś kaslu. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Widzimy się praktycznie, no, filmy będę nagrywał co jakieś 2 dni, więc to jest taki odcinek pilotowy, ponieważ będzie to pierwszy odcinek, więc co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Papa, na razie. Widzimy się w kolejnym odcinku, jak już powtarzam.